Cześć! W dzisiejszym filmie na Waszą prośbę przedstawię Ci na konkretnym przykładzie, na konkretnych pismach, jak należy pisać, jak należy pisać skutecznie. I z dzisiejszego filmiku dowiesz się też, czy coś psychologia może nam podpowiedzieć pod kątem, jak nasz odbiorca zapamiętuje informacje pisane w pismach procesowych. Więc nam, adwokatom, przede wszystkim zależy na tym, aby sędzia, czy osoba, do której piszesz, czy będzie to trybunał, czy będzie to sąd, czy będzie to twój klient, aby jak najwięcej zapamiętała z tego tekstu, który piszesz i wchodząc na salę, aby sędzia pamiętał jakieś najważniejsze informacje z twojego pisma. Czy psychologia mówi coś na ten temat? Czy możemy sobie w jakiś sposób ułatwić? Czy są jakieś techniki, które pomagają łatwiej tą informację przyswajać? Jak należy pisać, aby właśnie później te informacje, które bardzo chcesz przekazać, utkwiły w pamięci naszego decydenta. No, w większości przypadków będzie nim sędzia. W dzisiejszym filmie będę opowiadał na konkretnym przykładzie, który ostatnio prowadzonej przeze mnie sprawie poprosiłem pewną osobę, która, nazwijmy to, jest na samym początku swojej przygody z adwokaturą, jeszcze nie zna tych wszystkich zasad, uczy się formułować teksty prawne i w oparciu o moją prośbę, moje sugestie stworzyła jeden dokument i pokażę Ci, jak ten dokument wygląda, a później pokażę Ci ten sam dokument, te same wnioski, ale już zredagowany po moich poprawkach. Za chwilę pokażę Ci dokument, który przygotowywałem do sądu i jest to sprawa akurat dla odmiany cywilna, rodzinna. Sprawa dotyczy dzieci, które zostały umieszczone decyzją sądu w rodzinie zastępczej. I ta rodzina zastępcza przez jakiś czas opiekowała się tymi dzieciakami, ale od jakiegoś czasu zaczęło się tam dziać złe rzeczy. To znaczy nastąpił kryzys małżeński i pracownicy tutaj PCPR-u zwrócili sądowi uwagę, że ta opieka może nie do końca jest tak, jak powinno być. Jak się później okazało, podejrzenia okazały się słuszne, ponieważ wyszło na jaw, że kobieta, która jest w tym związku i pełni funkcję rodziny zastępczej, dopuściła się zdrady małżeńskiej. Kiedy okazało się, że kobieta dopuściła się zdrady, nagle porzuca całą tą rodzinę, opiekę nad tymi dziećmi, wyprowadza się do innego mężczyzny, no i mój klient pozostaje sam z trójką dzieci i musimy teraz jakoś rozstrzygnąć kwestię tej opieki prawnej nad tymi dziećmi, ponieważ istnieje bardzo duże ryzyko, że sąd rozwiąże, nie tylko rozwiąże rodzinę zastępczą, ale umieści dzieci w placówce opiekuńczo-wychowawczej. Tego bardzo nie chcieliśmy. Pan podjął się tego, że będzie opiekował się tymi dziećmi, traktują go jak ojca, wypełnia bardzo sumiennie swoje obowiązki, zawozi je do psychologa i tak dalej. Problem prawny, który tutaj się wyłonił, polegał na tym, że nie spełnia wszystkich przesłanek, które prawo nakazuje, aby taka osoba była rodziną zastępczą. To znaczy w momencie, kiedy jest w związku małżeńskim, no samotnie nie może wychowywać, wykonywać, sprawować tej opieki. Musi być najpierw rozwiązane małżeństwo i ewentualnie jeszcze inne wymogi. Nie jest to tutaj istotne, jest to tylko tytułem wprowadzenia. Musieliśmy w jakiś sposób sformułować wnioski do sądu, aby powalczyć o te dzieci, aby nie zostały umieszczone w placówce wychowawczej, tylko żeby zostały przy nim. Ale pojawił się bardzo istotny problem prawny, który chcieliśmy w tym piśmie przedstawić, a mianowicie osoba, która sporządzała to pismo, znalazła bardzo dobre orzeczenie, które bardzo podobny stan faktyczny Sąd Najwyższy rozstrzygnął i stwierdził, że istnieje taka możliwość, aby taką osobę ustanowić tym opiekunem tymczasowo, zanim ona jeszcze nabędzie te wszystkie kompetencje, te wszystkie zaświadczenia, szkolenia itd., itd., pod warunkiem, że zachodzą poważne, uzasadnione okoliczności. I teraz naszym zadaniem jest przekonać sąd, że właśnie są te uzasadnione okoliczności, aby te dzieci zostały przy nim. Więc wszystkie dane zostały wymazane, tak żeby być zgodnie tutaj z ochroną danych osobowych i tajemnicą adwokacką, więc nic tutaj, wszystkie imiona i nazwiska zostały wykreślone, tak samo nazwa sądu. Gdzieś w Polsce taka sprawa była prowadzona. I zwróćcie uwagę, mamy tak naprawdę tutaj cztery wnioski, które chcemy przeforsować, chcemy tutaj sąd przekonać do naszego stanowiska. Jest po pierwsze, wnosimy o rozwiązanie rodziny zastępczej, no bo ona już jest dysfunkcyjna, ona nie spełnia swoich obowiązków, no w związku z tym, że pani się wyprowadziła do innego mężczyzny i stwierdziła, radźcie sobie teraz sami. Punkt drugi, no wnosimy o ustanowienie pana WP, są inicjały, rodziną zastępczą, niezawodową dla właśnie trójki małoletnich. Ustanowienie go opiekunem tymczasowym na tak ad hoc, żeby mógł sprawować wszystkie najważniejsze, bieżącą pieczę nad dziećmi, aby nie działa się im krzywda, żeby podejmować decyzje, czy to lecznicze, czy inne. No i po czwarte chcemy zawiesić postępowanie do czasu zakończenia sprawy rozwodowej. Więc mamy cztery takie wnioski. Wnioski, jakie próbujemy przeforsować w sądzie, już są znane. Są to cztery wnioski. Opisałem je przed chwileczką. Natomiast zwróćcie proszę uwagę na uzasadnienie. W uzasadnieniu już na pierwszy rzut oka, zobaczcie, jak sobie weźmiemy to uzasadnienie, to mamy tekst, ścianę tekstu. Ścianę lejącego się tekstu. Nie jest to w ogóle przedzielone żadnymi separatorami, żadnymi punktami, żadnymi nagłówkami, co już jest pierwszym takim rzucającym się w oczy, bardzo zniechęcającym czytelnika symptomem, że ja będę musiał teraz przebić się przez raz, dwa, trzy, cztery, no cztery strony tekstu i to już jest pierwsza moja uwaga, która jak gdyby już pierwsza rzecz, którą bym zmienił w tym tekście. <clears throat> Następnie pamiętamy, że najważniejszym argumentem naszego pisma jest to właśnie orzeczenie, ponieważ sprawa jest nietypowa. Rzadko się zdarzają sprawy, że rodzina zastępcza się rozwodzi, więc tutaj mamy taką nietypową sytuację, czy w ogóle jest to z prawnego punktu widzenia możliwe. Znaleźliśmy orzeczenie z którego Sądu Najwyższego, z którego wynika, że tak, i teraz musimy przekonać sąd, jak to orzeczenie przedstawić. Zwróćcie Państwo uwagę, że osoba, która pisząc ten wniosek, pisze w ten sposób. W przedmiotowej sprawie wątpliwości budzi, czy można powierzyć pełnienie funkcji rodziny zastępczej kandydatowi, a więc już pojawia się taka niepewność, że my do końca nie wiemy, bo to budzi wątpliwości i następnie staramy się jakoś przedstawić sądowi to orzeczenie Sądu Najwyższego. I co mamy tutaj? Mamy uzasadnienie wklejone tego wyroku, gdzie mamy cały tok rozumowania Sądu Najwyższego, że sąd zważył, co następuje. I mamy tutaj definicję dobra dziecka, mamy tutaj, czym jest rodzinna piecza zastępcza, mamy tutaj opisane wszystkie artykuły, które to regulują. No, tak jakby sąd tego nie znał, nie znałby tych przepisów. No, fakt faktem, nie możemy zakładać, że sąd zna wszystkie przepisy, ale te akurat oczywiste możemy założyć, że co do tych akurat argumentów będzie znał, a jak nie, to jeszcze raz je przeczyta. Nie musimy mu tego wszystkiego tutaj tak łopatologicznie wykładać. I mamy kolejne wyjaśnienia, kolejne wyjaśnienia, kolejne wyjaśnienia, cały tok rozumowania i dopiero na samym końcu, jak przejdziemy teraz, jeszcze tutaj jest napisane, że nie ma definicji ustawowej dobro dziecka. I teraz co doktryna ma na uwadze a propos tego dobra dziecka? Co orzecznictwo ma na uwadze? Wszystkie uchwały Sądu Najwyższego dotyczące dobra dziecka i tak dalej, więc to wszystko jest no, w moim przekonaniu niepotrzebne. I dopiero na samym końcu mamy taką informację. Przekładając powyższe rozważania na stan przedmiotowej sprawy, aha, czyli dopiero w tym momencie dowiadujemy się, co autor miał na myśli i dlaczego te informacje są ważne. Widzisz, w mojej taktyce pisania pism procesowych i to, co ja staram się aplikantom doradzać, to jest to, aby tą najważniejszą informację o tym, dlaczego to jest istotne dla naszej sprawy, umieszczać na samym początku, a dopiero później zamieszczać argumenty, które potwierdzają tylko tą tezę. Więc po pierwsze, taka ściana tekstu powinna być podzielona na mniejsze paragrafy i każdy wniosek powinien znaleźć uzasadnienie w osobnym paragrafie, w osobnym akapicie, tak aby czytelnik mógł sobie odetchnąć w pewnym momencie, w pewnym momencie zauważyć, aha, zakończyliśmy ten wątek, przechodzimy do następnego. Natomiast jeżeli coś jest istotne, jakaś teza, jakiś argument, to przede wszystkim unikajmy takich sformułowań w stylu wątpliwe jest, nie do końca jest jasne, albo należałoby przyjąć najbardziej prawdopodobną wersję. No to pokazuje, że my nie jesteśmy pewni w ogóle naszych argumentów. My musimy powiedzieć tak, drogi sędzio, Tą kwestię już rozpatrywał Sąd Najwyższy, ty nie musisz się już tym za bardzo zastanawiać. W tej sprawie rozstrzygnął to w taki sposób i taki i przedstawił tam takie i takie argumenty. W związku z tym no, ja od razu wiem, po co ja czytam to orzeczenie, dlaczego ono jest istotne i że ono rozstrzygnęło już taką sprawę podobną, w związku z tym ja już nie muszę za bardzo wymyślać koła na nowo, tak? Można to powiedzieć. I zamiast pisać trzy strony uzasadnienia tego sądu, jak on dochodził do tego wniosku końcowego, od razu walnijmy wniosek, a dopiero później. Wówczas sędzia zapamięta, mówi, wyobraźcie sobie taką sytuację, że dwie osoby uczą się języka angielskiego. Jedna osoba uczy się, ponieważ musi zdać jakiś egzamin, a druga osoba uczy się tego angielskiego, ponieważ zakochała się w Angielce i chce jak najszybciej się z nią komunikować. Jak myślicie, która osoba nauczy się szybciej tego języka? No oczywiście ta osoba, która ma motywację, bo wie, że to jest dla niej ważne. I jeżeli ja chcę się porozumieć z moją sympatią, z moją narzeczoną, czy z kimś po prostu kogo kocham, to ja się szybciej nauczę tego języka, ponieważ moja motywacja jest inna. Ja wiem, że to jest ważne, że to jest do czegoś potrzebne. Podobnie tutaj, jeżeli czytelnik wie, że ta informacja będzie istotna, że pomoże mu rozstrzygnąć dany proces, dane zagadnienie jakieś zawiłe, to nie bójmy się postawić tezy na samym początku, a dopiero później rozwijajmy najważniejsze argumenty. Ok. Teraz pokażę Ci, jak powinien wyglądać taki dokument po moich poprawkach. Więc wnioski, to całe petitum jest dokładnie takie same, więc nie będziemy się nad tym rozwodzić, ale zwróćcie uwagę, mamy już ten tekst podzielony na nagłówki. Te nagłówki są zatytułowane i one chronologicznie i logicznie są uporządkowane zgodnie z wnioskami. Następnie mamy punkty, które również dają czytelnikowi konkretne odniesienia. Może można to o wiele łatwiej. No jest taka zasada, jak zjeść słonia. Stare powiedzenie mówi, jak zjeść słonia? Słonia można zjeść kawałek po kawałku. To jest najprostsza odpowiedź. Podobnie z takimi bardzo zawiłymi, trudnymi tekstami prawnymi. Można je zjeść, one są łatwostrawne, jeśli będą podzielone na mniejsze, łatwo przyswajalne części. I tak samo myśli czytelnik, jeżeli się wczujemy w jego rolę. Jeżeli on zobaczy, jakbyście chcieli zjeść całego hamburgera naraz, was rozboli brzuch, będzie wam niedobrze, po prostu nie da się tego tak, po prostu nie sprawia to nawet przyjemności, ale kawałek po kawałku, kęs po kęsie, można wszystko rozczytać, można przeczytać i cały komentarz, prawda? Tym bardziej pismo rozłożyć na czynniki pierwsze. W związku z tym zwróćcie Państwo uwagę, Pierwsza rzecz to są nagłówki. Oczywiście strona czynna, tutaj nie piszemy, że coś zostało wysłane, ktoś został upomniany, coś zostało zrobione, bo to jest, może to jest dobry tekst dla urzędników, bo oni nigdy nie chcą żadnej odpowiedzialności ponosić za to, że ktoś podjął decyzję, więc najłatwiej jest powiedzieć, że jakaś decyzja została podjęta, ktoś został upoważniony i nikt nigdy nie ponosi żadnej odpowiedzialności. My jako adwokaci piszmy z pełną odpowiedzialnością, będąc pewni swoich argumentów, piszemy w stronie czynnej, bo ona jest najbardziej przekonująca. Ona też powoduje, że tekst jest o wiele lżejszy, łatwiej się go czyta. Więc tutejszy sąd prowadzi sprawę z urzędu o wydanie zarządzeń opiekuńczych w sprawie takiej i takiej. Rodzina zastępcza ustanowiona przez tutejszy sąd nie spełnia już swojej funkcji, więc uzasadniamy, dlaczego sąd powinien rozwiązać rodzinę zastępczą. Więc to jest jak gdyby pierwszy paragraf i wyjaśnienie tego wniosku, dlaczego w ogóle ten wniosek składamy. Następnie mamy kolejny akapit, kolejny nagłówek. Uczestnik może pełnić funkcję tymczasowego opiekuna prawnego. To jest zagadnienie sporne i tutaj są głosy za i są głosy przeciw. Jedno stanowisko mówi, że musi spełniać wszystkie wymogi, a inne stanowisko mówi, że nie i my chcemy właśnie przeforsować, przekonać sąd, że jest właśnie to stanowisko bardziej według nas słuszne. Dlaczego? Dlatego, że takie orzeczenie wydał Sąd Najwyższy. I piszemy w ten sposób. Na obecnym etapie uczestnik nie spełnia wszystkich wymagań prawnych do ustanowienia go rodziną zastępczą. Więc mówimy prawdę, no nie spełnia. Nadal pozostaje w związku małżeńskim, co już go w tym momencie wyklucza z takiej rodziny zastępczej. Ale piszemy również, pewną tezę stawiamy, że nie stoi to na przeszkodzie, aby tutejszy sąd ustanowił go opiekunem z uwagi na następujące argumenty. Po pierwsze, Sąd Najwyższy przesądził, że sąd może ustanowić opiekunem prawnym osobę, która nie spełnia wszystkich wymogów przewidzianych przez przepisy Kodeksu Rodzinnego oraz ustawy o wspieraniu rodziny. I to jest nasza teza. Czytelnik już wie, że w tym momencie będą argumenty za tym, że to jest dopuszczalne, że to jest możliwe. I w dalszym punkcie, punkcie drugim, opisujemy zgodnie z orzeczeniem Sądu Najwyższego w punktach. W szczególnie uzasadnionych przypadkach sąd ma prawo odstąpić od tej zasady. Po drugie, artykuł 42 należy interpretować w oparciu o wykładnię funkcjonalną i systemową, zgodnie z literą dobra dziecka, a nie tylko gramatyczny sens tego przepisu. To są dwa wyszczególnione, widzisz, ja nie muszę przepisywać całego uzasadnienia, tylko wyszczególniłem dwa najważniejsze wnioski z tego orzeczenia. I to jest kwintesencja tego całego, po prostu nie muszę całego uzasadnienia wklejać i pokazywać, jaki był tok rozumowania Sądu Najwyższego, tylko daję od razu esencję, od razu kawę na ławę, co z tego wynika. Widzisz, jak przychodzi na przykład opinia biegłego w każdej sprawie, to gwarantuję Ci, że najważniejszą i pierwszą rzeczą, którą każdy czyta, to są wnioski z tej opinii. Mało kto zagłębia się w te szczegóły i zawiłości, jak ten biegły doszedł do tych wyliczeń. To oczywiście można to kwestionować i zagłębiać się w to, ale pierwszą rzeczą, którą czytasz, to są wnioski, co z tej opinii płynie. I tak samo w naszych pismach. Jak powołujemy jakieś orzeczenie sądu, to wyszczególniamy tylko najważniejszy argument, najważniejszą tezę. I widzisz, zasygnalizowałem sądowi, że tylko i wyłącznie w ściśle uzasadnionych okolicznościach można sądowi odstąpić od tej ogólnej zasady. No więc naturalną konsekwencją, że w kolejnym punkcie będę opisywał, jakie szczególne okoliczności występują w niniejszej sprawie. I w punktach, jak żeby inaczej, nie w ścianie tekstu, a więc w 7 podpunktach wyszczególniam moje argumenty, a więc uczestnik od 4 lat sprawuje pieczę nad dziećmi. Z opinii PCPR-u wynika, że sprawuje tą funkcję bardzo dobrze. Możemy tu załączyć tę opinię. Trzeci argument. Zapewnił dzieciom pomoc psychologiczną. Dowód, zaświadczenie psychologa z dnia takiego i takiego. Uczestniczy czynnie w życiu szkolnym małoletnich, zawozi je na zajęcia, jest w stałym kontakcie z nauczycielami i wychowawcą klasy. Dowód, zaświadczenie ze szkoły. Obecnie uczestniczy w kursie dla rodziców organizowanym i zaświadczenie i tak dalej. Więc musimy przekonać ten sąd, ale jakbym zaczął od tego, jakbym zaczął wypisywać najpierw, że taka jest sytuacja, to sąd nie do końca by rozumiał, dlaczego to jest takie istotne. Więc najpierw informacja, dlaczego to jest ważne, dlaczego to jest istotne, a następnie od ogółu do szczegółu rozwijam, uzasadniam. Unikajcie takich sytuacji, że dopiero na samym końcu wyjaśniacie, jaki był wasz główny argument, jakie było założenie. I na przykład bardzo często jest taka formułka, no w tym stanie faktycznym, czy przekładając te ustalenia na realia niniejszej sprawy, to będzie miało istotne znaczenie, ponieważ tak dalej. Bardzo często ja też tak pisałem, ale jeśli chcemy wykorzystywać inne nauki, w tym psychologię, w tym różnego rodzaju techniki, naukowo udowodnione jest, że umysł ludzki w ten sposób najlepiej przyswaja argumenty, kiedy od samego początku wie, że ta informacja jest ważna. W zasadzie od pierwszego zdania ja muszę wiedzieć, o czym będzie ten tekst. Stosują tą technikę najlepsze czasopisma, stosują tę technikę właśnie publicyści, publikując teksty, aby przyciągnąć tego czytelnika, zachęcić go. Jeżeli ja mu walnę tekst i on nie wie w ogóle, po co mu to jest, jakie tam będą informacje, to niestety ja nic z tego nie zapamiętam. A to jest naszym najważniejszym celem, żeby chociaż jedno zdanie bądź dwa zdania z tego pisma sąd zapamiętał. Jak wejdzie na salę sądową, żeby pamiętał przynajmniej, No, dla nas ta sprawa jest bardzo ważna i na przykład jedna, ale sąd ma tych spraw no, setki, więc te stany faktyczne się mieszają, więc warto jest wykorzystywać te techniki na naszą korzyść. W związku z tym bardzo serdecznie zachęcam Cię, aby właśnie pisać w ten sposób. Dzielmy duże fragmenty na mniejsze, wtedy będzie łatwiej to przyswajalne. Na końcu mamy wniosek o zawieszenie postępowania. Króciutko, zgodnie z artykułem sąd może powierzyć sprawowanie pieczy zastępczej małżonkom albo sobie. Rozpoznanie wniosku zależy od wyniku sprawy rozwodowej. No i w tej sprawie tak się właśnie stało, że sąd zawiesił to postępowanie aż do czasu rozstrzygnięcia tej sprawy przez sąd rozwodowy, a następnie będzie procedował o przyznaniu i komu tej pieczy zastępczej. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Zachęcam Cię do stosowania tej techniki, aby Twoje pisma były skuteczniejsze i aby nie nudziły czytelnika i abyś zmienił swoje nastawienie do pisania. Więc jakbyś miał zapamiętać dwie najważniejsze rzeczy z tego filmu, to to, abyś swoje argumenty i tezy najpierw zamieszczał na samym początku, aby pokazać czytelnikowi, co jest istotne, a dopiero później przechodź do jakichś uzasadnień. Staraj się pisać bardziej autorytarnie, znaczy, że tak jest Twoje stanowisko, jesteś tego pewny. Unikajmy pisania takich właśnie porównań w stylu sąd, zdania są podzielone, spór w orzecznictwie i tak dalej. Raczej starajmy się pisać bardziej zdecydowanie, stroną czynną oraz dzielmy tekst na mniejsze fragmenty. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ dzięki temu dowiesz się w pierwszej kolejności o kolejnych ciekawych filmach, szkoleniach, kursach. Bardzo serdecznie zachęcam Cię również do udziału w grupie na Facebooku, na której zamieszczam kazusy, gdzie zamieszczam również materiały, dzięki którym lepiej przygotujesz się do egzaminów zawodowych, które pomogą Ci w codziennej pracy, w pisaniu pism. Zamieszczam przykłady z filmików jako materiał uzupełniający do tej wiedzy, którą podaję na kanale YouTube. Ten filmik pokazuje w praktyce, na konkretnym piśmie, bo o to mnie bardzo prosiliście, bo troszkę inaczej to wygląda, jak mówi się o tym, a inaczej jak zobaczy się konkretne pismo. Sami zdecydujcie, które pismo podoba Wam się bardziej i które na przykład by Was bardziej zaciekawiło. No mnie osobiście to drugie, dlatego że ono opiera się na tych technikach, które dla mnie są skuteczne i które działają w praktyce. Natomiast jeśli chcesz uzupełnić swoją wiedzę, ten film był praktyczny, jeśli chcesz uzupełnić i poznać więcej technik, zachęcam Cię do obejrzenia filmu 5 podstawowych błędów w pismach procesowych. Tam umieściłem moim zdaniem 5 takich najpoważniejszych błędów, które polecam, abyś ich unikał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.